Możesz dołączyć do tych trzech procent i gwarantuję, że zarobisz krocie. Uważam, że zarabianie pieniędzy to jedna z najprostszych rzeczy do nauczenia się, a zarazem jedna z najmniej docenianych. Skoro zadziałało to na mnie, działa na każdego. Chcę, żebyś zastanowił się nad swoim życiem i dochodami. Pomyśl o pieniądzach. Pieniądze to temat, o którym niemal nikt nie lubi rozmawiać, a kiedy już się to robi, ludzie natychmiast przyjmują postawę defensywną, twierdząc, że pieniądze to nie wszystko, co jest twierdzeniem niedorzecznym. Oczywiście pieniądze to nie wszystko, ale są cholernie ważne. Często, gdy pytam ludzi, ile zarobili w ciągu roku, tak naprawdę nie interesuje mnie ta kwota, chcę tylko znać odpowiedź, bo kiedy odpowiadają, mówią mi, jak zaprogramowany jest ich umysł w kontekście pieniędzy. Nasze umysły są zaprogramowane, działamy w oparciu o pewien program. Większość ludzi funkcjonuje w oparciu o program stworzony przez kogoś innego, będący wytworem cudzego myślenia. Sugeruję, abyś ten program przepisał. Problemy, z którymi się zmagasz, takie jak brak środków finansowych czy bliscy przekonujący cię o szaleństwie i marnowaniu czasu, radzący, byś poszedł do pracy, to właśnie zamierzasz zrobić. Jeśli już osiągnąłeś sukces, to dobrze, wysłuchaj tego. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, pokochasz to. Chodzi tu naprawdę o to, jak kreować wszystko, czego pragniesz. Dlatego musisz mieć wiele źródeł dochodu. Począwszy od starożytności, od zarania dziejów, zauważysz, że wszystkie zamożne osoby posiadają liczne strumienie dochodu. trzy procent populacji zarabia dziewięćdziesiąt siedem procent wszystkich generowanych pieniędzy, a wszyscy mówią, że to niesprawiedliwe. Cóż, to opiera się na pewnym prawie. Na tym właśnie to polega, a dochód jest żniwem naszej produkcji. Właśnie na tym opiera się te trzy procent. Niektórzy z tych trzech procent nie posiadają solidnego wykształcenia, część z nich to osoby funkcjonalnie niepiśmienne, niezdolne do czytania ani pisania. Mimo to są błyskotliwi. Niektórzy są absolutnie genialni, a jednak wpisują się w kategorię dziewięćdziesiąt siedem procent, które musi dzielić zarobione pieniądze z owymi trzy procent. Jak do tego dochodzi? Chciałbym to objaśnić, lecz istotne jest zrozumienie, iż zarabianie pieniędzy nie jest dziełem przypadku. Historycznie, milionerzy zawsze dysponowali wieloma strumieniami dochodu. To nie przypadek, to świadome działanie.
Możesz je zaprojektować. Istnieje absolutne prawo regulujące wynagrodzenie, a jeśli je zaniedbasz, wiesz, że będzie ono nieustannie spadać. Nie wzrośnie, jedynie spadnie. Jest to prawo absolutne, prawo grawitacji, prawo świata, prawo kompensacji. Chcę, abyś zwrócił na to szczególną uwagę, ponieważ to prawo kategorycznie stanowi, że wysokość zarobków pozostaje wprost proporcjonalna do potrzeb, którym wychodzisz naprzeciw, twoich umiejętności w tym zakresie oraz stopnia trudności, jaki ze sobą niesie. Kiedy rozpoznajesz istotną potrzebę, następnie rozwijasz zdolność jej zaspokojenia, musisz stać się w tym naprawdę, naprawdę doskonałym, aż do samego końca. Przykładowo, maszyna może działać przez długi czas, a nawet dłużej dzięki konserwacji. Niemniej, gdy jakaś część ulegnie uszkodzeniu, przestaje funkcjonować, o ile nie zostanie wymieniona. Zatrzymuje się, nie podąża dalej zgodnie z planem. Z ludźmi jest to niemal identyczne. Nikt nie jest niezastąpiony, aczkolwiek niektórych jest niezwykle trudno zastąpić. Jeżeli postanowisz zrewolucjonizować jakąś dziedzinę, skoncentruj się wyłącznie na zdolności do doskonalenia siebie, stań się mistrzem w tym, co robisz. To jest przyczyna, a pieniądze są wynikiem. To jest fundament, a pieniądze są emanacją. Dbaj o przyczynę, a skutek zatroszczy się o siebie sam. Pomyśl o Elvisie Presleyu, jego spuścizna wciąż generuje dochód dzięki piosenkom, które nadal rozbrzmiewają w radiu. Za każdym razem, gdy te piosenki są nadawane w radiu, pieniądze napływają do jego majątku. To nazywa się dochodem pasywnym, znanym również jako źródło przychodu. Możesz rozpocząć budowanie źródeł przychodów i możesz je uruchomić w dowolnym miejscu na świecie. Nie musisz wiedzieć jak, wystarczy, że podejmiesz decyzję, by to zrobić. Jak to nastąpi, nie martw się tym. Nie pozwól, by jak cię powstrzymywało, a gdy już ruszysz z miejsca, dowiesz się. Uważam, że możesz ustanowić źródła dochodu ściśle związane z tym, co już robisz. Możesz powiedzieć, nie wiem, jak to zrobić, ale zacznij od tego.
Bob Proctor zwykł mawiać, gdy zaczynałem, nie mając pojęcia jak, ale za to z odpowiednim nastawieniem do lektury, brak doświadczenia w biznesie przyprawiał mnie o niepewność co do punktu wyjścia. Niemniej jednak podzielę się precyzyjnie, jak stawiałem pierwsze kroki z pożyczonymi dwiema tysiącami dolarów. Zakupiłem używany sprzęt, taki jak polerki, wiadra, mopy i wkroczyłem do branży sprzątającej. Rozpocząłem od czyszczenia jednego biura, myjąc podłogę dwa razy w miesiącu za piętnaście dolarów za każdym razem. Stopniowo pozyskiwałem kolejne biura, za sześćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć dolarów, ale moim celem było osiągnięcie miesięcznego dochodu przekraczającego czterysta dolarów. Pewnego dnia jednak zemdlałem na ulicy i uświadomiłem sobie, że rozwiązanie nie tkwi w jeszcze cięższej pracy. Wtedy usłyszałem w sobie głos: jeśli nie potrafisz posprzątać wszystkich, nie sprzątaj żadnego przez następne pięć lat. Czyściłem biura w Toronto, Montrealu, Bostonie, Atlancie, a nawet w Londynie, w Anglii, generując dochód z rozmaitych źródeł. Tak więc nie mówię tu tylko o sprzątaniu biur, lecz ujawniam osobiste odkrycie. Potrzeba było dekady, bym zrozumiał, że odniosłem sukces dzięki posiadaniu wielu źródeł przychodu. Zastanawiając się nad tym, być może zadajesz sobie pytanie, czy osoby, z którymi współpracujesz, osiągają podobne dochody. Nie, niektórzy nawet nie zostają, a inni pozostają zbyt długo. Istnieje wiele sposobów na osiągnięcie tego celu. Możesz być sprzedawcą bezpośrednim, sprzedawcą internetowym lub afiliantem. Po prostu podejmij decyzję o posiadaniu wielu źródeł dochodu. Nie musisz wiedzieć jak, kiedy podejmiesz decyzję, przyciągniesz odpowiedź, jak to zrobić. Niektórzy odniosą sukces, inni nie, ale wiesz co? Wszyscy mają jedną wspólną cechę, wszyscy mogą spróbować. Niektórzy odniosą sukces, inni nie, i to fascynujące, jak to działa. Wszystko popłynie na twoje konto bankowe wraz z genialnym pomysłem, absolutnie wspaniałym pomysłem. Tak, tak się stanie. To jest twierdzenie, które funkcjonuje od dawna. Jestem teraz tak szczęśliwy i wdzięczny, że pieniądze napływają do mnie w rosnących ilościach z wielu nieustających źródeł. Powtarzaj po prostu, jestem teraz tak szczęśliwy i wdzięczny, że pieniądze napływają do mnie w rosnących ilościach z wielu nieustających źródeł. Zaledwie trzy procent ludzi zarabia dziewięćdziesiąt siedem procent wszystkich pieniędzy.
Zatem szanse na to, że twoje dzieci nauczą się zarabiać pieniądze, są znikome, a nie są one tego uczeni, ponieważ nie uczy się tego w szkole. Szkoła nie uczy nas, jak zarabiać pieniądze. Mówią, cóż, to absurd, będziesz pracować, aby zarabiać pieniądze. Nie jest dobrym pomysłem wierzyć, że świadczenie usług w celu zarabiania pieniędzy może przynieść więcej pieniędzy, gdy śpisz, niż gdy jesteś obudzony. Kiedy już się w tym wyrobisz, wszyscy mamy ten sam czas, wszyscy mamy wszystko, co istnieje. Zatem to, co zrobimy z naszym czasem, zrobi różnicę. Zaledwie trzy procent ludności stosuje tę strategię, by wiedzieć, gdzie ulokować swoje pieniądze, aby na nich zarabiać, a robią to, ustanawiając liczne źródła dochodu. Mnożą swój czas, przechodząc na wiele strumieni przychodów. Jeśli naprawdę chcesz odnieść sukces, tak właśnie powinieneś postąpić. To tak elementarne i proste, że możesz dowiedzieć się o tym więcej, więc studiuj. Studiuj pieniądze, studiuj różnorodne źródła przychodów. Nie ma ograniczeń dla tego, co możesz i czego nie możesz zrobić, ale musisz podjąć decyzję, że to zrobisz. Usiądź, spisz, jak chcesz żyć, bez względu na koszty, zapisz to. Pomyśl, jak to zrobisz i S T W zamknięte R Z wiele źródeł. Załóżmy, że nigdy w życiu nie dotknąłeś komputera, wkrótce zaczniesz się go uczyć i z nim pracować. Zajmie to trochę czasu. Niezwykłość komputerów polega na tym, że gdy czegoś się uczysz, prowadzi to do uczenia się czegoś jeszcze, a to z kolei jest jak ewolucja w twoim umyśle. Kiedy zaczynasz pracę, większość ludzi, których poznałem, nie wiedziała nawet, jak go włączyć, kiedy zaczynali. Ustal w swoim umyśle, że będziesz zarabiać określoną kwotę pieniędzy każdego roku i że możesz ją zarobić równie łatwo, jak każdy może nauczyć się zarabiać pieniądze. Uważam, że mogę nauczyć każdego, jak to zrobić, po prostu zdecyduj, że to zrobisz. Jeśli podejmiesz taką decyzję, szanse na to będą niewielkie, ale się to wydarzy. Marzenia nie spełniają się przypadkiem. W określonym przedziale czasowym, powiedzmy sześciu miesiącach, nauczysz się opanowywać te kwestie, nauczysz się tworzyć liczne źródła dochodu. Daj nam znać, co myślisz o wyborze doktora Boba Proctora i czy jesteś gotów do kreowania wielu źródeł dochodu. Jeśli Ci się podobało, nie zapomnij polubić i aktywować dzwonka, aby nie przegapić naszych treści. Co więcej, śledź nas w naszych mediach społecznościowych, tuż obok. Dziękujemy i do następnego razu.